Cześć, Krzysiek Kata, ponownie na Pasieczysku Łąkowo-Leśnym i ponownie ta sama rodzina. Ona idzie na, na dwa kroki do przodu w stosunku do, <laughs> do pozostałych. Tak wygląda ją pszczoły na dwóch korpusach. Teraz pokażę Wam, zaraz zajrzymy do tej nadstawki. Tak siedzą w nadstawce i w tej nadstawce jest już parę kilo przyniesionego nektaru. A to wystarczyło zasadniczo dwa dni. Ja teraz muszę działać, no bo one tutaj zaraz będą czuły ciasnotę, jeżeli już nie poczuły. Mam przygotowany korpus, mam przygotowany korpus z dziewiczym suszem i daję ten korpus pomiędzy czerw. Pszczoły są silne, dadzą sobie radę. O, czerw trutowy, ja cię kręcę. Ten, te pszczoły, ten korpus, który podniosłem w tej chwili, nie był zbyt ciężki, więc, więc pszczoły ładnie wynosiły miód do trzeciego korpusu, do nadstawki. Ja nie patrząc nawet, nie szukając matki, bo nie, nie kratuję tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć ramek nieprzeczerwionych i konfiguruję gniazdo z powrotem w ten sam sposób. I w ten sposób mamy pierwszą moją rodzinę na trzech korpusach, Langstroth jedna druga, na czterech korpusach Langstroth jedna druga. O, może się coś zabłyszczy, zobaczymy pod słońce. Ale tutaj słuchajcie, taka przykładowa ramka z miodni. To jest ramka cała zalana. Nie wiem, czy to widać, ramka cała zalana nakropem. I to praktycznie takiej prawdziwej pogody było tutaj dwa dni i dać tydzień, to, to wszystko jest pełne. Muszą przychodzić nowe korpusy. Przyszedł jeden. Przyszedł ten korpus, w tej chwili on rozdzielił kulę czerwiu. Pszczoły będą się starały w tej chwili tutaj odbudować łączność tej kuli czerwiu. Stąd matkę będą spychały, z tego czwartego korpusu będą matkę spychały pożytkiem i czerw będzie się układał w ten sposób. O, w ten sposób. Następnym etapem będzie odebranie tego korpusu, czyli kolejny korpus pójdzie tutaj. I to będzie już pięć korpusów i to będzie koniec maja i to będzie szczyt rozwoju tej rodziny.
Pokazuję Wam rodzinę wybitną z wybitną matką, bo ona idzie naprawdę o wiele, o wiele, o wiele szybciej niż reszta. Cała, cała reszta dostała nadstawki. Ja ten film z nadstawkami publikowałem kiedy? Tydzień temu czy półtora tygodnia temu. Ta rodzina dostała trzeci korpus. No to te pszczoły są w tej chwili na tym etapie, czyli o krok w, w tył, o, o tydzień w tył. Ale mimo wszystko już też trochę miodu widać i one będą to ładnie znosić. Kwitnie w tej chwili wszystko, jest prawie dwadzieścia stopni na dworze, jest przepięknie. I co? Tylko nie przeszkadzać, co? Nie kratować, nie cudować. Ten korpus, zobaczymy, co on zrobi, ten korpus między, między czerwiem, bo do tej, do tej pory jak dawałem ten korpus z węzłu przy silnym pożytku między czerw, to, to pszczoły wchodziły w nastrój rojowy. Ja mam nadzieję, że zarówno obecność jeszcze miejsca na górze, jak i, jak i to, że dałem susz, a nie węzę, spowoduje, że te pszczoły ładnie zagospodarują ten środek i się ładnie ogarną, będą nosząc cały czas miód i składając go już na, w samej nadstawce. Ja myślę, że mamy <laughs> dzisiaj pierwszego maja. Ja myślę, że do końca maja dwie nadstawki pełne miodu to tutaj są niewyjęte. A może nawet, może nawet szybciej. Może nawet szybciej. Krótki film. Pozdrawiam gorąco. Trzymajcie się. Cześć.